Cześć, Andrzej z tej strony, witam Was na moim kanale, a dzisiaj zapraszam Was na otwarcie drugiej połowy boksa z dodatku War of the Spark. Także nie przedłużam i zapraszam. Boksa sobie trochę odsuniemy, żeby nam nie przeszkadzał. I zabierzemy się za robotę, jak to będzie wyglądało. Chyba dobrze będzie. Z tym zoomem zaraz zobaczymy. Pierwszy booster przed nami. Bardzo fajnie się otwierają te boostery, to trzeba ich pochwalić. To im się akurat udało, jeżeli chodzi o ten dodatek. Jestem jak najbardziej za. No i no proszę, na pierwszym boosterze już nam się udało utrafić Challenger Troll. Evolution Sage. Ob Nixilis the Hate Twisted. Okej, pierwszym razem będzie Time Wipe. Okej. Spoko. Spoko, loko, koko. Mamy to. To jest niszczymy wszystkie. Mhm. Forest i token Goblina. Nawet fajny. Ten token. Siu. Podoba mi się. Dobra. To tutaj wstawimy. Będę układać sobie tokeny, landziory. A my się zabieramy za kolejnego boostera. Gateway Plaza. Booster ten mi został jeszcze z dawnych czasów. Jace Triumph. Tibalt Rager. Mhm. Kaya Bane of the Dead. I... O, w sumie Kaya też była dobra. Soul Diviner. Okej. To było nawet całkiem fajne. To właśnie To się fajnie kombiło z tym enchantem, który dokładał na Zombie Army plus jeden plus jeden, było można sobie ściągać i za to kartę dobierać, więc całkiem śmieszne to było. Mountain i Zombie Army, właśnie o tym mówiłem. Ten enchant może jakby się trafił, on też był spoko. Za trzy, za dwa, za trzy? Patrz, nie pamiętam. Ja, ciekawe, jak on się w ogóle nawet, nawet nazywał. Teraz. Dobra, może się trafi. Będziemy wiedzieć. Na pewno był czarny i na pewno był radem. Chyba był za dwa. Możesz. Mordę nie pamiętam. Prismite. Wanderer. Rubber Rioters. Mhm. Grateful Apparition. Nahiri Storm of Stone. I naszym razem będzie Blast Zone. Okej. Czy to jeszcze ma jakąkolwiek wartość? No, jakąkolwiek to tam ma jeszcze wartość. Zacnie. Island. I token Spiritusa. Dobra. Pierwsze trzy za nami. piętnaście przed nami. O ile dobrze policzyłem. Ciach. Soaring First. Dobra. Jest. Agrat Rampage. Eternal Skylord. Nahiri. Storm of Stone. Dreadhorde Invasion. Tak, za dwa. To jest właśnie ten enchantment, o którym mówiłem. Na początku naszego upkeepu tracimy jeden życia i robimy amass jeden. Czyli kładziemy zombie e, token plus jeden plus jeden na armii. Zombie Army. Dobra. Który kontrolujemy. Jeżeli nie mamy, to tworzymy sobie właśnie takiego tokena. I zombiaki tokeny, z których kontrolujemy z siłą sześć lub więcej, dostają lifelinka do końca tury, co jest fajne. Plains. O, folia! Ob Nixilis, the Hate Twist. Wow. Piu. Spoko. Foliowany Ob Nixilis. To jest spoko. I Zombie Army Token. Dobrze. Już kolejny booster za nami. A Teferi jak się nie pojawił, tak się nie pojawił. Cały czas na niego czekamy. Czekamy również na Lilianę.
Nikola Bolasa już mieliśmy, Nisę już mieliśmy. Final of Devastation też by się mógł pokazać. No i później już bogów Jace'a ewentualnie, chociaż dobra, niech będzie. Jak się pojawi, też nie będę płakał. Bleeding Edge. Bone of Insight. Leyline Prowler. O proszę. Tego też bardzo lubię. Tą kreaturkę. Death Touch Lifelink dwa trzy za trzy i za zatapowanie dodajemy jeden many do dowolnego koloru, także pff, genialna karta. O, i Sarkhan the Masterless. Spoko. Mieliśmy go w wersji foliowanej chyba w, w pierwszej części. I Swamp. I mamy folię. Będzie to Invading Panticore. Mhm. I token debila. Debil token. Total Lost. Spoko. Uuu, się odkryło pięknie. Prawie cało najlepsze mięsko się odkryło. Bond of Flourishing. Ral Albust. Kaya Bane of Dead. Of the Death. I Finale of Eternity. Hmm. Kolejny, nie ten finale, które, którym powinniśmy trafić. Ale już jak jest, to niech będzie. Plains i Goblin. Czyli dwa jeden z finalami jak na razie. Under Devastation nie mieliśmy. Czyli tego najbardziej wartego. Więc szkoda trochę. Banehound. Herald. Dobra, dobra. Devouring Hellion. Domri Ambush. Pium. Spoko. Bond of Discipline. Ok, i rarem będzie Chandra Fire Artisan. Niby fajnie. Ale akurat w tym dodatku Chandra nie jest ech, tym najbardziej wartościowym, sorry, najwięcej wartym o Planeswalkerem, może tak. Także przykro mnie, Chandra. Nie urzekłaś mojego serduszka w tym odcinku. Swamp i Servo.
I nic do ciebie nie mam, żeby nie było. Bo cię lubię. Pach. Shriek Diver. Mhm. Ups, znowu mi się odkryło trochę. Nissa Triumph. Okej. Storm of the Citadel. Storm of the Citadel. Właśnie. Mamy Narset, proszę. Jednak Narset się pojawiła. Cześć, witaj na pokładzie. Mhm. Tylko w wersji foliowanej było lepiej cię dorwać. Tak prawdę mówiąc. Living Twister. Twister. Okej. Spoko. I Foresta mamy. Proszę. Odkrył się Forest. Jeszcze tokena mamy. Co to będzie za token? Ściany. zero trzy. O, przyda się. Do jednego Planeswalkera na pewno. Ścianka zero trzy. Najbardziej zabójcza kreatura na świecie. Gideon. Chyba po ostatnie spotkanie z nim dzisiaj. Też wolałbym, nie? Chociaż bardziej wolałbym Lilianę. Chociaż Gideona też. Ach. Invading Manticore. Mhm. Darkmantle Operative. Ajani Pridemate. Okej. Ogór Bolasa. Saheeli Sublime Artificer. To jest też dość śmieszna karta. Niby wszyscy jej nienawidzą. Dobra, nie. Wszyscy ją lubią, o, a nie ma takiej wartości w sumie. No trudno powiedzieć. Specyficzna jest ta karta, ale, ale jest luz. Bolas Citadel. O proszę. O proszę, proszę, proszę. I czyżbyśmy mieli jeszcze folię? Oczywiście. <laughs> Gateway Plaza. No to teraz to się zrobiło. Dzięki temu jesteśmy ustawieni do końca życia. Tan, ta, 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 ta. Na ciebie czekałem całe życie. I Zombie Army.
Dobra. Lecimy. A nie, jeszcze będą Gideony. Dobra. To nie koniec spotkania z Gideonem. Liliana, Liliana, pokaż się. Puk, puk, kto tam Liliana? O, fajnie. Chodź, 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 chodź. A, bo wychodzi. Wydostań się z tego boostera. Sarkhan Catharsis. Dobra, dobra. O, One Flourishing. Po raz kolejny jak na pierwszym miejscu. Okej. Nie dosyć, że po raz drugi to jeszcze. Na pierwszym miejscu. Raz, August. Arlinn, Voice of the Pack. Spoko. Po raz pierwszy. I Blast Zone. Po raz drugi w tym pudle. Pełnym barachła. Dobra, dobra. Było tam kilka fajniejszych też. Creating Crisis. Jak to te foliowane? O, jakiś tu zna. Czy to było zakurzone, czy co? Nie. To jakby to nie było foliowane. Te oczy, a nie, te oczy są foliowane właśnie. Coś na poliku? A, to są rany na poliku, dobra. Rany na poliku też. O, ja, te gały się pięknie zaświeciły. To jest spoko. I o takie folie właśnie nam chodzi, żeby były fajne. Liliana, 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 Liliana. Bardziej bym chciał Lilianę niż Teferiego. Chociaż jakbym miał Teferiego, to też bym nie płakał. Mm. Liliana. Square Sphinx. Chandra Triumph. Okej. Jaya Venerated Fire Mage i Solar Blaze. Mm, Spark Double chociażby był lepszy. Dużo lepsi. Plains i... O, mamy tokeny armii. Te tokeny armii są fajne właśnie. Tło się zmienia właśnie tej ilości zombiaków w tle. Fajnie to zrobili. Chyba są trzy czy cztery rodzaje, z tego co pamiętam, tych tokenów. Można chyba się poukładać, że ta armia tak niby rośnie. Tak.
Fajnie to pomyśleli w ogóle z tym. To trzeba ich pochwalić. Pouncing Lynx. Mhm. Słów. Domri Ambush. Ok. Pierwszy uncommon. Liliana's Triumph. Nie do końca taką Lilianę chciałem, ale jak już jest, to nie będę płakał też. Kasmina, Enigmatic Mentor i czerwony rar Dreadhorde Arcanist. Mhm. Okej. Okej, okej, okej. Niech już będzie, jak już się pojawił. Swamp i Zombie Army. Okej. Z uszkodzonym narożnikiem. Kolejny Grateful Apparition. Okej. Vizier of the Scorpion. O, to też było spoko całkiem. Death Toucha dostawały właśnie wszystkie zombiaki. Co było fajne. Co w sumie jest fajne nadal. Rubblebelt Rioters. I Ral Storm Conduit. Hmm. Nie do końca tego Planeswalkera chcieliśmy. Mountain i Assassin Creed. Mamy Assassina. Tu, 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 tu. Jest Assassin. Jest dobrze. Jest dobrze, mamy Assassina. Assassino. Thief Beater. Mirror Giant. The Spark. Jest. Spoko. No cześć. Tą kartę właśnie często na arenie też wrzucam sobie do talii, jak mam możliwość właśnie. Jak mam na tych dwóch kolorach jadę i mam, mam tą kartę do wyboru, to biorę Red Malkin, Kiora, Behemoth Beaconer i Dar Oath of Kaya.
I nie do końca też, ale niech już będzie, jak już się trafiło to. Ech. Dobra. I co tu mamy? Foresta i zombiaka. dwa dwa. Zombiaków w tej armii się dużo pojawiało. Dobra, ostatnie cztery, ostatni Teferi. Ostatnia szansa na znalezienie Teferiego. I tak prawdę mówiąc, jeżeli nie trafimy żadnych z tych Teferiego, Liliany albo Finala, to nie mamy w sumie takiego fajnego pudełka, bo będzie takie gorzej niż średnie, tak prawdę mówiąc. Niby tego Golasa żeśmy dorwali. Niby ta Nissa jest, ale no niestety. Dobra, ten District Regular. Mhm. Emergence Zone. Wraska. Swarm Eminence. Eminem. I Rar. The Lost. Nie do końca o to chodziło. W sumie to dwa metyki były do tej pory? No jakoś tak chyba. Chyba że ten Nicol Golas jeszcze był. Czekaj, bo mieliśmy tak jednego Boga, jednego... Dwa finale były. Dobra. Okej. Czyli już może nie być. Plains i Serwuś. Czy ostatnie boostery w tym boksie? Jakiś odważniak idzie przez miasto. No, już go policja zastrzeli. Shriek Diver. Thunder Drake. Dobra, mamy ostatnie uncommony. Emergence Zone. Gideon's Triumph. Ashiok. Okej. Ashiok jest spoko. Ashiok to Ashiok. I piórko mamy. Okej. Dobra. Spoko. Na tej karcie widziałem już kilka yy, komanderów zrobionych, więc czemu nie? Forest i Zombie Army.
Może sobie na, też zrobię na piórku kiedyś. Chociaż za dużo już tych talii widziałem, więc nie wiem, czy bym chciało się budować. To było coś oryginalnego. Trzeba by było naprawdę dużo kombinować, a od, odtwarzać tylko po innych też to cały czas to. Znaczy cały czas, no cały czas to ja właśnie staram się nie. I przeważnie mi to wychodzi bardzo dobrze. U nas The Plating Merciful Skydiver. Daviel Rock Shadow Mage. Właśnie przez to, że mam takie talie trochę mniej typowe, to ludzie nie wiedzą, czego się spodziewać po moich taliach. I to jest fajne. Często ich można zaskoczyć. Silent Sabers. Nie, nie będę komentował, bo mi się ciśnie kilka ciepłych słów pod adresem tej karty. Mamy folię za to. I już ta folia mnie bardziej cieszy niż to, co się właśnie przed chwilą wydarzyło w postaci wehikułu Vampire Opportunist. Mhm. Dobra, i Zombie Army. Ok. I ostatni booster w dniu dzisiejszym. Żeśmy prze, ale przejechali wszystkie boosterki, to jest już ostatni. I teraz tak, albo Teferi, albo Liliana. Albo tego finala of Devastation, albo dwie z tych kart, z czego jedna jako foliowana. Na przykład foliowany Teferi. O. I już by było fajnie. On Crop Invader. Divine Arrow. Challenger Troll. Mhm. Eternal Skylord. Spoko, tego też nawet lubię. Na tych taliach właśnie na zombiakach to jest po prostu piękne. O, Król Celebrant. <laughs> Haha. Cześć. Ta karta też jest spoko. I ostatni rar. Teferi, Teferi, Teferi. Karn, the Great Creator. Okej, trochę za późno. Nie podniosłeś za bardzo wartości tego boksa ogólnie. Trochę podniosłem, znaczy inaczej. Tak, <laughs> jeżeli chodzi o ogół tego boksa, to tak, to znacznie podniosłeś, ale wartość w moich oczach tego boksa, no niestety Ogólnej wartości jako tako, żeby to był opłacalny box, to niestety nie wyrobił ten kar. Smutno mi. No to mamy jeden z gorszych boxów w ogóle. Niby był ten Nicol Bolas, niby była ta Nysa. Ale to nie to. Naprawdę. No nic. Tak widać miało być. Więc nie pozostaje nic innego, jak pożegnać się z wami i rozpocząć grę. Bo mam już naszykowane właśnie te boostery już pod grę. Także spoko, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.